Leszek Miller to twarz przemian ustrojowych w Polsce. To twarz tego, że komuniści sami dobrowolnie oddali władzę, żeby uwłaszczyć się na polskim majątku, również na polskiej polityce, bo nie stracili wpływów, zyskali potężne majątki. W czasach, kiedy Leszek Miller był sekretarzem w PZPR-ze, mordowano księdza Popiełuszkę. W sposób najbardziej bestialski. Wrzucono go do bagażnika, skatowano, zamordowano. Po 1989 roku Leszek Miller w pełni rozwijał swoją karierę polityczną. I moim zdaniem ludzie, którzy pełnili kierownicze stanowiska w PZPR-ze, w organach najróżniejszych partii współdziałających z PZPR-em, instytucji, które były poddane partii, nie powinni po 1989 roku móc pełnić jakichkolwiek funkcji publicznych. Za działalność w tych organizacjach, które powinny zostać uznane za zbrodnicze, nie powinni otrzymywać jakichkolwiek emerytur. To tak, jakbyśmy mieli płacić członkom NSDAP za to, że okupowali Polskę i pełnili tutaj jakieś stanowiska. No niestety, tak dzisiaj wygląda Polska. Nie dość, że w żaden sposób nie rozliczyliśmy tych czerwonych bandytów, to jeszcze oni po 1989 roku znów dochodzili do władzy. I partia, która powstała po PZPR, SLD, Lewica, dalej dzisiaj jest u władzy. Leszek Miller dzięki Donaldowi Tuskowi i wspólnej koalicji jeszcze niedawno był europosłem i zarabiał z 70-60 tysięcy złotych miesięcznie. Ten film nagrywam, żeby poinformować Państwa o kolejnym zawiadomieniu, które składa moja fundacja Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu. To zawiadomienie dotyczy właśnie Leszka Millera i jest związane z publicznym nawoływaniem do popełnienia zbrodni, co stanowi naruszenie artykułu 255 paragraf 2 Kodeksu Karnego i dotyczy publicznego nawoływania do bezprawnego pozbawienia wolności ze szczególnym udręczeniem. Leszek Miller na Twitterze, gdzie ma duże zasięgi jako były premier, napisał takie wezwanie. Po blamażu prokuratury i służb policyjnych, które pozwoliły Romanowskiemu uciec na Węgry, pozostaje tylko jeden sposób rehabilitacji. Przywiezienie rzeczonego do Polski najlepiej w bagażniku samochodowym. I to, że taki człowiek może dzisiaj coś takiego pisać, który w czasie, kiedy komunistyczne służby mordowały księdza Popiełuszkę, właśnie wrzucając go do bagażnika, i po tylu latach taki czerwoniec ma czelność coś takiego wrzucić, pokazuje, że przegraliśmy bitwę historyczną z komuchami.
Tak naprawdę nie ponieśli żadnych konsekwencji. Cieszy to, co robi Karol Nawrocki, co robił Karol Nawrocki w ostatnich latach, że rozwalał te sowieckie pomniki, nawet tutaj na Pomorzu Zachodnim, gdzie myśleliśmy, że nigdy do tego nie dojdzie, że te pomniki hańby współpracy z Sowietami nigdy nie padną. Całe szczęście już ostatnie padają, ale to są niestety tylko symboliczne pomniki, bo te prawdziwe pomniki polityczne i te powiązania polityczne, to, że dzieci byłych sekretarzy PZPR, byłych sędziów, prokuratorów sprawują dzisiaj kluczowe, byłych dziennikarzy czasów PRL, sprawują dzisiaj kluczowe funkcje, to jest niestety nasza smutna rzeczywistość, że wielka część kapitału przeszła w ręce po prostu obrzydliwych komuchów. I jeszcze takie pytanie, o tym pisze profesor Cenckiewicz. Czy Leszek Miller kiedyś wytłumaczył się z tej tak zwanej pożyczki moskiewskiej, którą Sowieci mieli udzielić partii, która powstała po PZPR, na dalszą działalność? A jak wiemy, no przecież niedługo później, po 1989 roku, niewiele lat później, komuna wprost wróciła do władzy w Polsce. Z tego też się przecież chyba Miller do końca nie wytłumaczył.